Cześć, z tej strony Matix B. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Brawl Stars. No i tak, kupimy sobie karnet zadymiarski. Dobra, schodzimy do gemów. Uwaga, przetwarzam. Uwaga. Jest, mam 170 gemów. A więc lecimy do karnetu. Kupujemy karnecik, ten tańszy. Odblokowano karnet zadymiarski. Fajnie. Idziemy od początku. Mamy Daryla. Dziwnie napisanego. No, nowe przebranie z karnetu zadymiarskiego. Fajny. A, my tu mamy Rafsa do odblokowania. To odblokowujemy. Nowy zadymiarz. Pułkownik Rafs. Wsparcie. Okej. Megabox. Pierwszy megabox. Jest piąteczka, nic nie ma. A sobie przysklepujemy. 100 monet. Duża skrzynka. 58 monet. 11 punktów do Broka. 11 do Nity. I 14 do Gale'a. No, dobra skrzynka nawet. Tu mamy 100 monet. Punkty mocy też na koniec, bo może nam się dropnie jakaś postać. Tu mamy Big Box i 104 monety, 8 punktów do Gale'a, 14 do Jackie, 20 do Franka. No i też nawet dobry Big Box, 100 monet, Mega Box. Otwieramy. 5, nic nie ma. 100 monet kolejne. Duża skrzynka. 51 monet. 11 punktów do ośmiobitowca i 27 do Broka. Trochę mało przedmiotów. Duża skrzynka. 77 monet. 12 punktów do Dynamike'a. 15 do Tika i 20 do Gale'a. 200 monet. Nowa odznaka do pułkownika Rawca. Big Box.
79 monet, 11 punktów do B, 12 do Colta i 12 do Tary. Teraz mamy smutnego Rafsa. Mamy Megaboxa. Otwieramy go. 6. Czyli coś jest. 16 punktów do Poco. 19 do Colette. 23 do pułkownika Rafsa. 30 do Broka. I uwaga, mam świecącą jedynkę. 45 punktów do Pam. I Star Power do Nani. No i nawet dobrze. Star Power oczywiście się przyda. Big Box. 51 monet, 8 punktów do Colette, 9 do Bo i 10 do Pam. Wkurzony Rafs. 200 monet. Zakochany Rafs. Big Box. Nic ciekawego. Big Box. Nic ciekawego. Nie wiem. Rafs, który wystawia rękę. Albo łapeczkę. Megabox. I 5 przedmiotów, czyli nic. Chyba nie wiem, jaki to Rafs, ale to może być spocony Rafs. Duża skrzynka. Nic ciekawego. Duża skrzynka. 40 monet. 13 punktów do Bula i 13 do Poco i 20 do Kara. Czyli nic nie ma. Rafs, który wystawia swojego lasera. 200 monet. Pułkownik Rafs. Teraz Big Box, nic ciekawego. Wkurzony pułkownik Rafs. Smutny pułkownik Rafs. Big Box. 46 monet, 14 punktów do Dynamike'a i 29 do Barleya. Rafs, który jest wesoły. <clears throat> Który jest wesoły. Megabox. 5 przedmiotów, czyli nic. Rafs, który ma złamane serce. Big Box, nic ciekawego.
Pułkownik Ruffs, który zostawił łapeczkę w górę. 300 monet. Pułkownik Ruffs, który jest spocony drugi. Nowa odznaka do pułkownika Ruffsa. I mam jeszcze te punkty. I na początku mamy pakiet odznak. A więc odblokowujemy go. Wesoły El Primo, smutny Edgar i Frank, który zostawił łapeczkę w górę. Oczywiście, że do pułkownika Ruffsa, bo do kogo innego. Maksujemy pułkownika Ruffsa. 100 kolejne do pułkownika Ruffsa. Nie do Tary, tylko do pułkownika Ruffsa. Pułkownik Ruffs. Kolejne punkty. Kolejne punkty do pułkownika Ruffsa lecą. Teraz. Tak. Kolejne 200 do pułkownika Ruffsa. Tak. 200 kolejne. Kolejne 200 do pułkownika Ruffsa. I ile będę miał punktów do tego pułkownika Ruffsa? Jeszcze mam 1000. A, Ronin Ruffs, ale to na koniec. Do Ruffsa. Już mam 600, więc mamy już 1000 punktów. Tak. I ostatnie 500 do Ruffsa oczywiście. Ok. Jej. Mam kolejne do Ruffsa. I 500 monet, bo dostaliśmy 200. I Ronin Ruffs. No, nowe przebranie. Ronin Ruffs, karnet zadymiarski. Mam tutaj Ruffsa. Gdzie on tutaj jest? Tutaj. Ulepszam go oczywiście. Mam 3000 monet. A mam dopiero jego na szóstej mocy. To już ma siódmą. No i mamy wymaksowanego Ruffsa. Jeszcze poulepszam sobie postacie Gale'a.
Jeszcze mam trochę monet. Ale nic już nie możemy ulepszyć. Jeszcze mam do Nani Star Power. I możemy sobie zagrać jedną rundkę Ruffsem. Jedną. Tylko. Ronin Ruffsem. Na przykład na knockout. A co, nie może być? Może. Dobra, gramy jedną rundkę. Mam fajne postacie. Rico i Dynamike'a i Ruffsa oczywiście, czyli mnie. No nawet dobry ten Ruffs. Pierwsza runda wygrana. Oczywiście. Dobra, mam rzut zaopatrzenia. A sobie tam rzucę. Na Penny. Dedasz. 399 HP. 199 HP. Do tego bula zrzucę. Nice. Łatwo. Łatwo, widzowie. Plus 8 pucharków. Misja za 1000. Wygraj 15 bitw. No i to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, zostawiajcie łapeczkę w górę, suba z dzwonkiem, a ja się z Wami żegnam. Pa, pa!